Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: pozyskujecie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każdy, mam nadzieję, zna cel swojego życia, czyli świętość, przez to zbawienie duszy, radość przebywania z Panem Bogiem w niebie. Ale niejednokrotnie praca nad świętością to nie są jakieś wielkie rzeczy, jakieś nie wiadomo jakie postanowienia, jakie czyny. To bardzo często jest codzienna, drobna praca. I dlatego dziś Pan Jezus w Ewangelii Świętej daje nam taką podstawową prawdę duchową, że kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Że niejednokrotnie wszystko zaczyna się od spraw drobnych. I wierność zaczyna się między innymi od takiej drobnej rzeczy, ale wyjątkowo cennej, jaką jest czas. Drobnej i małej, bo tak naprawdę nikt na, nawet na to nie zwraca uwagi. To nie są pieniądze, to nie jest coś materialnego. Co więcej, czas, który jest w przyszłości, jeszcze go nie ma, do nas nie należy. Ten, który już minął, już nie istnieje. Mamy tylko tą chwilę, którą teraz, ter, teraz mamy. Coś tak drobnego i ulotnego. A jednak jest to coś wyjątkowego, bo jest to dar od Boga. Coś wyjątkowego, bo za, to, za ten nasz czas zapłacił swoją krwią Chrystus. Bo w każdej sekundzie życia możemy otrzymać ogromne łaski, ogromne dary od Pana Boga.
Ale bardzo często, i sądzę, że w większości z nas to dotyczy, pojawia się jakaś, jakieś braki w tej sprawie, jakaś niewierność w tym naszym wykorzystywaniu daru, jakim jest czas. Nieraz właśnie jest tak, że służymy dwom panom, bierzemy czas jako dar od Boga, ale wykorzystujemy go wręcz odwrotnie, na zmarnowanie. Bo jak można zmarnować czas? Najpierw możemy zmarnować czas, kiedy robimy to, co jest grzechem. Bo czas jest darem, aby go dobrze wykorzystać i pomnażać ten dar, łaski, które z niego mogą wypływać. Grzech jest jakby obróceniem tych darów przeciwko Panu Bogu. Czas też marnujemy, gdy nic nie robimy. I nie chodzi tu o odpoczynek, bo godziwy, dobry odpoczynek jest też na chwałę Pana Boga. Jak najbardziej powinien być. Tu chodzi o takie zwykłe lenistwo, zwykłe zabijanie czasu na głupoty, aby on po prostu jakoś przeszedł, aby przemknął, aby już ten czas mieć jakby z głowy. I wreszcie po trzecie marnujemy czas, kiedy rozmijamy się w tym czasie z moimi obowiązkami. Bo przykładowo ktoś może robić coś dobrego w, w czasie swojego dnia, może się modlić cały dzień, ale w domu są, czekają dzieci, czekają, aż zajmie się nimi matka, aż pomoże im w lekcjach, czeka mąż, aż będzie mógł w końcu porozmawiać z żoną, a ta cały czas się modli. Wykorzystuje pozornie czas dobrze, ale niezgodnie ze swoimi obowiązkami. Ktoś może ogromnie dużo się uczyć, ale absolutnie nie tego wszystkiego innego niż to, co studiuje. Przez to można powiedzieć tak, że zawala swoje, swoje studia i źle przygotowuje się do przyszłego zawodu. Można czas wykorzystywać pozornie dobrze, ale inaczej niż jest nasze powołanie, niż powinniśmy z racji tego, że jesteśmy mężem, żoną, jesteśmy studentem, uczniem i tak dalej, i tak dalej, zależnie od stanu naszego życia. Więc jak dobrze wykorzystać ten dar, jaki nam daje Pan Bóg w postaci czasu? Najpierw trzeba sobie ten czas zaplanować. To jest pierwsza i najważniejsza rada, jaką dają święci i mistrzowie życia duchowego. Święty Grzegorz z Nazjanzu mówił takie słowa, że ustalenie pewnego porządku w życiu uważam za rzecz tak wielkiej wagi, że według mnie na tym opiera się fundament życia, dobrego lub złego. A święty Wawrzyniec podobnie mówił, każdemu potrzebna jest ta rada, aby tak urządził wszystkie sprawy swoje, żeby każda godzina miała swoje stałe zajęcie, aby wiedział, kiedy jest pora modlitwy, kiedy czytania, kiedy odpoczynku i tak dalej. Więc ważne jest to, aby mieć plan dnia, stałe godziny na modlitwę, na czytanie, na odpoczynek i tak dalej. Jak mam oczywiście nieregularny jakiś Tryb życia, plan dnia, bo nieraz tak wygląda to przez studia, przez pracę, to warto przynajmniej dzień wcześniej przy wieczornej modlitwie pomyśleć sobie mniej więcej, jak chcę, w jakich godzinach, co chcę zrobić następnego dnia, aby nie iść na taki przysłowiowy żywioł, tylko po prostu mieć zaplanowane, jak ten dar czasu będę chciał wy- wykorzystać, jak będę próbował wykorzystać na pożytek. Po drugie, dobre wykorzystywanie czasu bierze się też z rozważania, że czas jest darem od Boga, że jest go mało i że tak szybko mija, tak aby zacząć doceniać wagę czasu. I na koniec warto starać się mieć we wszystkim czystą i dobrą intencję. To znaczy chcieć robić nawet bardzo proste rzeczy z miłości do Pana Boga, albo rzeczy, które są przykre, które są trudne, jako ofiarę w jakiejś intencji. Dobra intencja dodaje wielkich zasług nawet najmniejszemu czynowi. W ten sposób w jeden dzień można naprawić miesiące zmarnowanego czasu. Warto każdy dzień zaczynać od ofiarowania całego dnia, wszystkich spraw i prac Panu Bogu. Można to robić jak najbardziej swoimi słowami, przy porannym pacierzu, właśnie chcąc to wszystko oddać Panu Bogu. Ale też niech dla nas będzie takim wzorem liturgiczna modlitwa, która kiedyś znajdowała się w brewiarzu. Panie Boże Wszechmogący, który bezpiecznie nas doprowadziłeś do początku dnia dzisiejszego, ochraniaj nas dzisiaj swoją mocą, abyśmy tego dnia nie popełnili żadnego grzechu, ale zawsze kierowali swoje myśli i uczynki do czynienia Twojej sprawiedliwości. Ta liturgia streszcza wszystko, co powinniśmy prosić. Dziękczynienie za kolejny dzień życia, yy, prośba o ochronę przed grzechem i ofiarowanie tego, abym wszystkie uczynki, wszystko, co robię, yy, wszystkie moje myśli były dla Bożej sprawiedliwości. Dlatego niech nasza wierność w tej drobnej rzeczy, czyli w codziennym wykorzystywaniu czasu, będzie źródłem wierności wielkiej rzeczy, czyli pracy całożyciowej nad swoją świętością. Amen.